Witajcie, małżonek mój dostał prezent od kobiety. No dacie wiarę. Zazdrosnym być czy nie być? Ale jaki to prezent jest? A, o taki... <laughs>
Pierścionek zaręczynowy.
Ja ci tu dam pierścionek. O taki <laughs> prezent. To nie... Oj, wypadło, popatrz.
Ola Boga.
Ale jak ten... O taki <laughs> prezent to mogę być spokojna. Pokaż.
Pokręciło się.
Co się pokręciło? Papryki.
Ja przyniosę coś. No.
O Boże, o Boże. <laughs> Ja coś tu widzę. A nie jest to papryka. Orzesz ty, orzeszku. Gdzieś, zaraz, bo się oddalił po coś. Delikatnie, bo się pourywa. Papryki. To na pewno są papryki, tak? Znawco, ty mój.
No papryki.
Nasze. Pożalił się, słuchajcie.
Jakie ładne papryki mam.
<laughs> No widzisz?
Dostałem.
Pożalił się małżonek, że nie wyrosło niestety. Do mnie pretensja, że nasiona jakie.
Oberwałaś?
Ja nie obrywam. Jakie to ja nasiona kupiłam, a słuchajcie, normalnie to jest temat rzeka z nasionami, jak się kupuje.
Nie wiem, czy to wszystko dla mnie, bo tu coś widzę innego jeszcze.
Jak to dla ciebie? Pomidory, też narzekałeś na pomidorki.
A tu co tu jest?
No właśnie coś... Ojej, ojej, ja cię kręcę. Niemożliwe, żeby to tak było.
Tu są pomidory wtyknięte jeszcze.
Oj, oj, kobitka. Kobitka nie... Już myślałam, że...
Za dużo naraz się.
Arbuzy! Za dużo naraz wysiała, tak?
Za dużo chciała nam ofiarować.
No, ale arbuzy? Ja mam arbuzy! Ha, super, ale dzięki, dzięki. Podziękować trzeba bardzo tej pani. To co, już zazdrosna nie będę. A, nie dokończyłam. Poczekajcie jeszcze państwo.
Trzeba podlać, bo
Pomidorki, ale wiesz co, jaką grubą łodygę mają. Nasze niestety. O, jest okazja, pokażę państwu, co jest z naszych. O, jeszcze chwilkę, bo tu czas nas goni. <clears throat> Pokaż tą łodyżkę, którą wyjąłeś. Ciekawe, jakie to są. Ciekawe, czy się trafią drobne, bo mąż nie lubi drobnych. No ja niektóre bardzo. Ale tego jest od groma. No tak, wystarczy się komuś pożalić i co? I człowiek dostaje. Kto to tyle nasiał tych pomidorków? Kto? I papryk. No kto? Pięknie. Tylko teraz, dobra, radość radością. A gdzie jest tenże arbuziak? No ciekawe, czy to przeżyje.
to są chyba dwa.
Dwa, tak, tak. Ciekawe, ciekawe jakie? No ja mam tyle odmian, że głowa mała. <laughs> Wielkie dzięki.
Małżonku ty mój, czy ta pani ma internet? Czy ogląda?
Nie, to w telewizji zobaczyła.
Ojejku, jejku. Dobra, słuchajcie, tylko gdzie to posadzić wszystko? Piękna sprawa. Więc z moimi sadzonkami jest do niczego. Poczekajcie, idziemy. Och, tu są poukrywane takie bardzo złe, których nie sadzimy. Może się posadzi, jak coś z nich okaże się dobrego, że jakoś się wzmocni. Tu widać najmocniejszy, najsilniejszy. Kilkanaście megagroniasty, a nie, American Long. Jak przemarzły prawie 2 miesiące temu w foliaku, to znaczy nie przemarzły, w nocy, bo w dzień było gorąco. Jak w nocy były blisko zera z 5 stopni, zrobiły się fioletowe, tak nie mogą po dziś dzień się podnieść. Najlepsze z... O, tu jest Grigori Altaj. Bardzo dobra odmiana. Najlepsze zostały posadzone. Chodźcie, zobaczycie tak szybciutko. Ale katastrofa, więc trudno.
Tu są najlepsze.
Ach, tak. I tu są najlepsze, przepraszam. Ale nie wiadomo jaka odmiana, bo nasionka mi wypadły. 3. Wrzuciłam do kwiatka, do begonii, która puszczała pędy. I to są moje, nasze najsilniejsze sadzonki. Teraz czasu nie ma na sadzenie, więc to podlać trzeba będzie. Ale wiecie Państwo, wielu z nas, jak oglądam kanały, to cała masa osób sieje, sieje, w tym ja też, różnego rodzaju warzywa. I potem jest problem, bo jest za dużo wszystkiego. Ja bym jeszcze te pomidorki podlała. Za dużo jest po prostu wszystkiego, wiecie. I kto tak dużo sieje? Marco Polo, no to arbuzów sieje, nie tylko, kwiatów od groma. Potem gdzie to posadzić? Miejsce się znajduje, jakby nie było. Monika prezentuje. To są kanały. Bardzo dużo sieje, no na potęgę. A papryki wszystkiego to ma tyle, że szok. Tomatinka, kanał, która prowadzi o pomidorkach, o kurach. Trochę chaotycznie mówię, ale z tego braku czasu przeklętego też tak Państwo macie. Ale arbuzy? Czy one się przyjmą? Obce kobiety prezenty robią. No, no. Małżonkowi mojemu. A jeszcze tak szybciutko orzeszki, reszta nieposadzona ziemnych, czeka na kolejkę, a tu szparagi z nasion, a tu paczka z ekstra zawartością techniczną trochę, nie nawozy, później pokażę. A tu tak szybciutko, zanim dojdę do moich pomidorków posadzonych, ziemniaczki z nasion. Tak, o tym będzie filmik kiedyś. A tu właśnie zobaczcie, te, które miałam najlepsze pomidory, posadzone zostały tydzień temu. Macie Państwo z ręką.
Z zielskiem punkt odniesienia. Tydzień temu jakoś, czy około 2 zostały posadzone i zaczęły odżywać. One były niewiele lepsze od tych, które pokazałam. To są sałaty rzymskie i nie tylko rzymskie, jeszcze inne. A tu na przykład mega groniasty, żółty. No teraz to jest rewelka. Te są kupne, bo 5 sadzonek mąż kupił. O, czekajcie. Tak, to jest odmiana najlepsza moja z tych, które ratowałam. Gargamel. Sprawdza się od 3 lub 4 lat. Największy, najokazalszy. No to na tyle. Zobaczcie jeszcze te pomidory kupne. Ja w tej chwili już nie pamiętam. Chyba 4 złote mąż zapłacił za sadzonkę. Z kwiatkami kupił. I to też było już ze 2 tygodnie temu. Nie widać, żeby coś się zapyliło, zawiązało je. Ale kwiaty śliczne, co? Może jakiś staśmiony byłby? Takie lubię. Wtedy by wielki pomidor jeden wyrósł. To co? Do widzenia. Stanowisko arbuzowe czeka na posadzenie arbuziaczków. Już, tuż, tuż. Jak myślisz, ile tu jest pomidorków?
Sporo.
No sporo, ale ile? Raz, dwa, trzy.
10, tam 10. Albo tu 8, a tam 12.
A co liczyłeś z grubsza już?
Nic nie liczyłem.
Aha, myślałam tak, że tu z 8. No. Dużo, dużo. No tak. A nie wiadomo jakie to są. Czy niskie, czy wysokie. <laughs> Prawda? Szkoda, że ta papryka się urwała, no. Tak niefortunnie powkładane troszeczkę. Troszeczkę do pudełeczka. No, ale dobra. Niech się przyjmą. Ładne, ładne są. Dobra, do widzenia, już kończę, bo gadać tu nie ma co. A zakończę, zobaczcie czym. Wpadłam dziś do Kauflandu za 2,90, takie coś. Czy złoty 90. Rojniki tak przesuszone, wiecie Państwo. Wyprzedaż, zdechłe rośliny były. Ale i patrzcie, jaki piękny. Z czerwienią. Jakaś taka odmiana. Fantastyczna. I druga.
One zostały przeze mnie zlane wodą, bo były lekkie jak piórko. Ten przybrał na wadze, ciężar zwiększył się. Ten nadal jest jak powietrze, mimo takiego wielkiego zlania wodą. No, za grosze można kupić. O, popatrzcie. A w ogrodniczych sklepach, przecież ja to tak wodą zlałam, że nawet nie przesiąkło. W ogrodniczych sklepach 6 zł, 7 takie rojniki. No nic, pozdrawiam, dziękuję bardzo. A i polecam rozchodniki okazałe. Są różne odmiany, nawet o takich listkach wariegata biało-żółtych, zielono-żółtych. No, gdzieś mam, ale one chorują i też je będę przesadzała, tak jak te. Dostały nowe miejsce. O bordowych listkach, o kwiatostanach nie tylko różowych, kremowych. No różne, różne są. A tego nie wiedziałam. Coraz więcej ludzi uprawia arbuzy jednak. Duża ma ta pani arbuziaków? Wiesz, coś mówiła więcej?
Nie wiem.
<laughs>
Chyba z hektar.
Z hektar. Ja nie mam hektara. <laughs> Męża ma. <laughs>
Nie jesteś rolniczką.
A no nie jestem, nie jestem. <laughs> Dobra, posadzimy te arbuzy, posadzimy. <laughs> No dobra. Wiecie, coraz więcej ludzi uprawia, faktycznie. Kiedyś tego nie robili, a teraz niektórzy na większą skalę. Na przykład jest kanał Monika Prezentuje. Tam i kwiatków nawysiewanych, słuchajcie, i warzyw dyniowatych, i pomidory, papryki, te psiankowate. No po prostu czad od groma. Z kolei jest kanał Marco Polo Uprawa w Polsce. U niego kwiaty, arbuzy i wiele innego dobra. Kanał Tomatinka. Dziewczyna od pomidorów. Też nie tylko. Jakieś ma kury. Ogromne chyba ilości z tego, co oglądam. No masa was, państwa, kanalarzy i nie kanalarzy <laughs> uprawiacie. A ja bardzo lubię używać bez obrazy tylko kanalarz, kanalarka.
Jak będziesz tak pracować całe życie, będziesz klucze podawać. A do kanału nie wejdziesz.
Och, nie wejdę. <laughs> Szanowny kanalarz, szanowna kanalarka. Dobrze, kończę, bo ja tak ględzę, ględzę. Frecia, chodź zobacz, arbuziki są. Zobacz, zobacz, coś, co lubisz. Co to jest? Co to jest? Może być? Pachnie? No. <laughs> Dobra, kicia.
Ja nie chodź tam, bo ja odjeżdżam.
A mrunia co powie? Mogą być takie? Nie da się jeść. Kotek zmęczony. Kicia, już, bo trzeba jechać. No, na razie, do widzenia, dziękuję. Uprawiajcie dalej, a ja arbuzy muszę zabrać w pierwszej kolejności. W tym oto zacienionym dawnym kiosku ruchu posadzimy kilka z papryk.
Do dołków wrzucamy pokrzywe. Świeżą, ale też i suszonej troszkę. Jest tu
Uschła.
Tak, tak, skorupki od jajek. Jednak pomaga oglądanie filmów u innych osób. Podpowiada bardzo. Zobaczcie, co za czasy mamy. Internet to potęga. Już który raz to mówię. Okno na świat. Tak, okno na świat, ale i przekleństwo zarazem. Tak, nie ma tak, żeby wszystko było dobre albo wszystko złe. Ładne korzonki ma. Jak ty szybko sadzisz, nie zdążę wyostrzyć obrazu.
Ja nie robię.
<laughs> I już posadzone. Oj, niech to urośnie tylko, żeby się przyjęły. Ale korzenie bardzo ładne były. A ta nasza taka nędzna. Red Giant.
Jaka nędzna? Ta zobacz nędzna.
A to ta, tak, zaraz. A tu jest ta gigant, będzie trzeba ją uszczknąć z nasion. Z 38-centymetrowej papryki.
To jest zielsko.
Obok zielsko, tak. Co przynieść mam?
Papryka.
Jedną paprykę jeszcze?
Tam posadzę.
Dobra. Jeszcze muszę jedną paprykę donieść. Ale to weźmiemy. Tak, to faktycznie ułamała się ta jedna, szkoda. Szkoda. Aha, to tu są, czyli tu były 4, tu 2 to 6, 3 wzięte to 9. To wezmę, może dwie jeszcze wciśniemy tam. Zobacz, w tej doniczce dwie jeszcze miałam. Może wciśniesz i obie.
No gdzie wcisnę?
I tam zostały jeszcze 3. A ta jedna jest rzeczywiście ułamana. Się ułamała, szkoda. Wiesz co? Nam jak do tej pory, no mi, bo ja robię te rozsady, nie udało się papryki uzyskać o grubych łodygach. Tu zobacz, jaka jest gruba.
No bo
No bo to za dużo wszystkiego, taka prawda.
za dużo i to co ci mówiłem, że
Tak, tak, ale ja no chcę mieć arbuzy, chcę mieć ich dużo. No i w ogóle i kwiaty. I to tak, wiecie państwo, tak to jest. Ale będzie trzeba zastopować trochę, bo tu człowiek fizycznie nie da rady, a wiadomo, <laughs> na razie chęci są.
Trzeba korzystać, póki jakieś zdrowie człowiek ma. A tu zobaczcie, taki kompostownik mamy. 3 komory. Pierwotnie była jedna, potem druga do przerzucania i trzecia. I tu mamy fazę na przykład. O, już po wiaderku.
Razy na wiaderku.
Rok się kompostował.
Pęknięte było.
Mhm. Szkoda, że tak długo się kompostuje.
Bez przyspieszacza żadnego.
Bez przyspieszacza. Podobno w pół roku można z przyspieszaczem podobno w pół roku można.
No to ślimak.
No ale to naturalnie niech to idzie. A tu mamy co? Taką fazę na wpół. Tak nieładnie ten, no ale w końcu to jest tylko ogrodnictwo.
No, wcale nie wiem, zobacz, to jest trzeba przerzucić.
Idzie. Pokaż. I co? Pokaż, pokaż. No już się ładnie. To ile tu czasu? Właśnie.
Jest z tamtego roku.
Czyli nie cały rok. Tak będzie. Na to wychodzi tu.
No to nie wybrane.
No tak, dobierane, tak przerzucane. A tu jest najświeższe, no zanim to się zrobi. I tu mamy taką starą, starą, żeliwną wannę. Deszczówka zbiera się. Winorośl taka powszechna. Mnóstwo soczystych, drobnych owoców daje. Jagódek. <laughs> Tak, także to jest nasz taki wstrętny kąt. Ale smród nikomu. W zasadzie tu smrodu nie ma, co ja mówię. Ewentualny smród nikomu nie przeszkadzałby. Aha, a tu uważaj, kotka leci za tobą. <laughs> Fu, ale teraz śmierdzi. <laughs> Uchyli mi mąż pokazać gnojówka z pokrzyw i z mleczu. A fetor poszedł.
Przemieszaj kij.
Przemieszaj. Przemieszam. I jeszcze mi kazał przemieszać kijem. No, dajcie spokój.
Czekaj.
Uuu. <laughs> Samo zdrowie. <laughs> To kto powiedział, że leki są dobre? O Jezu, ja stąd idę. O Jezu. Frecik, a ty co? Ć, ć. Ć, ć. Ależ zapachy trawy, zobacz ją. Ty szczekasz taki miała rozanielony. O, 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 proszę.
A, to takie zapachy trawy.
Frecia, widzę cię. Podejrzałam. Podejrzałam. Zaznaczanie terenu. No już? Skupiłaś się?
Zobaczymy.
Próbujemy tą gnojówką podlać mrówki. Może się... Fuj, wej, bo tu śmierdzi. Zasmrodzimy wszystko. Może się wyniosą tutaj. Tak. Mogą się wynieść stąd, ale przeniosą tuż obok. W tym foliaczku nowym resztę papryk posadzimy. Tak, chyba resztę. 3. Ciekawe, jakie to będą papryki.
No szkoda, tak, tak.
Aha,
To właśnie.
tu zginęła śmiercią tragiczną.
Ale może wybije. O, wiesz co, jak przysypiemy? Ciekawe. Troszeczkę zostawimy zielonego. Jakie to będą papryki? A teraz Monia 1. Ten skotłaszony taki był. Oberwałam dolne liście, korzonki pokażmy. Oberwałam dolne liście, bo były bardzo podwiędnięte, ucierpiały, żeby nie obciążać roślinki. O, no. I posadziłam to już prawie 2 tygodnie temu, albo 2. Właśnie do doniczki, tak jak Monie 2, tam rosnącą gdzieś. I wigoru nabrała i podrosła już. A teraz arbuz, który został nazwany Monia 2. Przyjechał na ręce męża razem z pomidorkami, z paprykami. Trochę był pokotłaszony. Ja go przesadziłam do doniczki i teraz idzie do gruntu. No, pokaż. Tak. Nie wiem, jaka to jest odmiana. Będzie niespodzianka. Monia, Monia, pozdrawiam. Ja i małżonek, który dzielnie tutaj pomaga.
Co robi?
Dzielnie pomaga. <laughs> No dobra, odwrotnie. Ja mentalnie wspieram. Bo gdyby nie ja, to by nie miał co sadzić. Mógłby się nudzić, nieprawdaż?
A, już odpoczywa.
No. Oj, tam odpoczywać nie jest zdrowo zbyt wiele. Minęło 18 dni od posadzenia arbuziaka Monia 1, Monia 2. Rosną na stanowisku cienistym. Wyglądają dzisiaj tak. Oto przed nami Monia 2.
Taka wielkość. Muszę tym arbuzom na tym stanowisku nawozu dodać więcej. Teraz idziemy do Moni 1. Ta jest największą sadzonką na tym stanowisku. Będziemy zgadywać, jakie to odmiany z wytypowanych niektórych, które Monia wysiewała. Pani Monika. Pozdrawiam i powodzenia życzę. Do widzenia. A tak wyglądają dziś, 28 maja, pomidorki. Proszę, takie wysokie. Już mają kwiaty. Niektóre. I jest tu jeden wyróżniający się bardzo, bardzo. To jest ten. Podejdę bliżej. Jaka to może być odmiana? Zobaczcie proszę na specyficzny wygląd liści. Toż to niczym arbuzowy liść. Jaki wielki. Tu kolejny. Jakby wygląd ziemniaczany. Proszę, kolejny. A tu klasycznie wyglądający liść. Różnica duża. Co to może być za odmiana? Wspaniałe. To na tyle. Pozdrawiam. O, a zobaczcie jeszcze moje, z tych zdechłych, które pokazywałam, maleństw takich. Jaka wielkość? Znikoma, porównując z krzakami. Ale są, żyją. Och, tu jest jakiś większy rejse tomate. Na razie.